Cześć, cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie na kolejnej naszej premierce, na kolejnym drapingu, ale w tym wypadku to będzie premierka Gruby Cash, tak? No to pół miliona, no to faktycznie jest gruby cash. No 10 zł to też nie chudy w sumie. Nie wiem, do czego ta nazwa się tutaj odnosi. Mam nadzieję, że do pół miliona, a nie, że gruby cash lotto zgarnie z nas. No ale co, mamy premierkę. Wypadają oczywiście przetestować. Mamy dzisiaj 3 zdrapeczki gruby cash, czyli nasz wkład to 30 zł. Do wygrania, jak już wspomniałem, mamy pół miliona. Jedna zdrapeczka kosztuje 10 zł. Zasady mamy takie znane, bardzo znane nam, bo mamy wygrywające liczby, twoje liczby, aż 20 takich liczb. No i pomijając twoje liczby, to jeżeli znajdziemy takie, to mi się wydaje, że to będzie taka jakaś świnka skarbonka, tak bym na to stawiał, no to wygramy również przypisaną kwotę. A jeżeli taki zwinięty plik tutaj gotówki, tak, banknotów, no to będzie aż dwukrotność przypisanej do kwoty. Oczywiście wygrane się sumują, do tego lotto już nas przyzwyczaiło. No i mamy stopnie wygranych. Mamy aż 9 stopni wygranych, mamy do wygrania 10 zł, 20, 30, 50, no i się grubo zaczyna, 100, 200, 500, 10 tysięcy i aż pół miliona złotych. No dobrze, czas na ten test. Też oczywiście dowiemy się, czy ta warstwa będzie taka przyjemna. Ostatnio nie jest z tym źle. Mam nadzieję, że taka passa tych fajnej warstwy ścieralnej będzie dłużej. No to co? No to chyba trzeba przejść do tej premierki, chociaż zanim jeszcze tylko zaczniemy, to ja serdecznie zachęcam do zasubskrybowania kanału, kliknięcia czerwonego przycisku, koniecznie z dzwoneczkiem, żeby po prostu nie przegapić, żeby nie przegapić kiedyś filmiku z wielką, olbrzymią, główną wygraną, tak? Bo na pewno w końcu do tego dojdzie, no kiedyś na pewno będziemy tak długo drapać, aż wydrapiemy na pewno tą główną wygraną. Będzie mi również bardzo miło, jeżeli zostawicie jakieś łapeczki w górę, jakiś miły komentarz pod filmem, to jest bardzo motywujące. No dobra, przejdźmy. Jeszcze tylko dodam, że mamy numerki 8, 9 i 10. No to zacznijmy od ósemki. No i co tu już dłużej? Teraz już tylko draping. No, wam powiem, że warstwa niezła, przynajmniej na początku. Oczywiście zobaczymy, jak zdrapiemy tutaj większą ilość, ale ładnie idzie. Mamy szóstkę, Mamy dziewiątkę, mamy 33, mamy siódemkę i jest i szóstka. Patrzcie, 6, 7, 9. Pewno będzie 8, co nie? <laughs> No ale sprawdźmy. 37, no prawie, prawie, bo mamy 33. Dwójka. To niestety nie nasze. 23, no to 33. 29, brak. 26 nie ma. Dziewiętnastki nie ma, jest dziewiątka. Jedynki zabrakło z przodu. Jest piątka, no to oboczek, tak mamy szóstkę, siódemkę, no to musi być i piątka oczywiście. Trzynastki nie ma. Czwórki nie ma niestety. Jedenastka to zupełnie nie nasza liczba, nawet nie blisko. Jest i ósemka, tak. Mogliśmy się tego spodziewać, tej ósemki. No to teraz proszę jakąś siódemkę. O proszę, jest! Słuchajcie, nie siódemka, ale jest szesnastka. A szesnastka to jest nasza wygrywająca liczba. Czyli na pewno ta premierka nie zakończy się zerem, tak? A ile będzie? No, ja zakładam, że pół miliona. Ile wy? Nie wiem. Ale na pewno wam dziękuję za to, bo wiem, że tam gdzieś trzymacie kciuki. No dobrze, ale drapmy dalej. Bo może coś tu jeszcze, przecież wygrane sumują się. 14 to nie. 28 niestety nie. 22 też nie. Uj, ale tutaj za nisko podrapałem, ale raczej takiej kwoty nie będzie, bo jak już tu widzę tyle zer, jak już to zdrapmy do końca. 10 tysięcy. <laughs> Byłoby miło, byłoby miło. No ale nie ma niestety 35, chociaż jest bardzo podobna do 33, ale chyba w kolekturze nie dadzą się nabrać, więc drapmy dalej. 27 nie ma. 12 nie ma. 34 nie ma, oboczek, bo 33. I 15 nie ma, bo to jest oboczek co do 16, ale jest 16. Więc co? No to sprawdźmy, no bo właśnie wiem, że wszyscy tutaj i zresztą ja na czele już nie mogę się doczekać, co tam pod tą 16 jest. To zanim jeszcze go zdrapiemy, to ja serdecznie poproszę o zaciśnięcie kciuków. Weźmy głęboki oddech i...
I mamy dychę, czyli spokojnie, jest tutaj taktyczny, mamy zwrocik, nie jest źle. Gdzieś tutaj kontrolne pewno są. Drapie się nie najgorzej, nawet bym powiedział, że dobrze się drapie, więc ze spokojem sobie poszukamy tych kontrolnych. Aha, tu u góry, fajnie. C, C i C, tak? No czyli mamy wygraną, mamy kontrolne, które zapewne informują nas o tym, że mamy zwrocik. No dobrze, odkładam tą oto zdrapeczkę z numerem 8 na tą pulę wygranych. Biorę zdrapeczkę z numerem 9 i drapiemy. Tutaj szukamy dwunastki, 37, dziewiątki, piątki i również szesnastki. No, może ta szesnastka będzie dzisiaj dla nas mocno szczęśliwa. 27 nie ma, 13 oboczek, 6 oboczek do piątki, 26 nie ma, no mamy 16, odychę za dużo, trójki nie ma, 23 niestety nie ma, 33 nie nasze, 17 oboczek do szesnastki, ósemki nie ma, oboczek do dziewiątki, 38 nie ma, oboczek do 27, oj obokowo, oboczkowo tutaj. 100 zł nie ma, bo nie ma 25. Bardzo krzywo jest ta warstwa ścieralna. Przecież sugeruję jak nic, że pod tutaj tymi dolarkami powinny być te liczby, te nasze liczby, a nie są. 36 nie ma oboczek, 19 nie ma oboczek, dwójka nie ma, jest dwunastka, 28 nie ma, 32 nie, 18 niestety nie, 31 nie, 11 też nie nasze, oboczek co do dwunastki, ostatnia szansa. 14 niestety nie, niestety tym razem gruby cash ląduje do prezesa Lotto, słuchajcie. Kontrolny, o, akurat nie w tym miejscu. <laughs> O, tutaj mamy J, J, F i O. No niestety, no niestety odkładamy na tą, czyli była wygrana, była przegrana, no to zakładam, że ta właśnie będzie tą wygraną. Drapmy.
27, 28, jedyneczka, 34 i 14. 27, 28, tak pod rząd. Mam nadzieję, że to znak jakiejś wielkiej wygranej. Ósemka nie ma. 35 oboczek, bo mamy 34. Dziewiątki niestety nie ma. Trójki nie ma. Siódemki brak. 25 nie. 29 no oboczek, bo mamy 28. 38 no to niestety nie. 17 również nie nasza liczba. 19. 32 też i nie. 33, ale już coraz bliżej, 32, 33 to cały czas nie nasza. Ale teraz jak będzie 34, to będzie wygrana. Ale tutaj niestety dali nam piąteczkę, a piąteczka to nie. 39 nie, 16, no to tam była ta szesnastka. Akurat tu szesnastki nie ma. 21 nie ma. Szóstka nie nasza liczba. 13 pudło, oboczek właściwie do czternastki. 40 pudło i ostatnia szansa to 4. No niestety, no niestety. Chociaż ciekawi mnie, co pod tą szesnastką by się kryło, gdyby to była pierwsza lub druga zdrapka w kwestii tych wygrywających. Stówa, słuchajcie, stówkę byśmy zgarnęli. No, ho, ho, to by było naprawdę coś. No dobrze, ale sprawdźmy, jakie tu mamy kontrolne. F, O i C, czyli niestety, no wynik jakoś nie zadowala, nie powala, ale mogło być zdecydowanie gorzej. Podsumowanie jest krótkie i dosyć proste, bo mamy dwa pustaki gruby cash z numerkami 9 i 10, czyli po kolei dwa pustaczki, a wygrane mamy jedną zdrapeczkę z numerkiem 8, które dało nam 10 zł, słuchajcie, czyli mamy 10 zł na 30 wydanych, 1/3 jest, nie jest źle, jak na lotto, to i tak całkiem miły wynik. A jeszcze dodając to, że spotkaliśmy się, pośmialiśmy się, odstresowaliśmy się trochę od tego codziennego życia, tak przynajmniej ja tak mam. Jeżeli wy również, to jest mi naprawdę niezmiernie miło. Jeżeli chcecie się dalej tak trochę oderwać czasem od rzeczywistości, to najlepiej zasubskrybować kanał, kliknąć czerwony przycisk z dzwoneczkiem.
żeby po prostu nie przegapić tych kolejnych odcinków. Będzie mi również miło, jak zobaczę jakieś łapeczki w górę, jakieś miłe komentarze. To jest naprawdę, naprawdę, już to wspominałem, ale naprawdę mocno budujące. Dlatego też o to tak proszę. Dobrze, już Was dłużej dzisiaj nie zatrzymuję. Jeszcze raz serdecznie dziękuję za oglądanie. Życzę wielkich, wielkich wygranych właśnie w grubym cashu, o wiele więcej niż ja. No i do usłyszenia. Cześć!